Kaliningrad to region, który stał się epicentrum nie tylko wojny energetycznej, ale także geopolitycznej. Rosja a Unia Europejska, projekty gazowe a sankcje, bezpieczeństwo a podział. Ten konflikt pokazuje, jak daleko obie strony są skłonne posunąć się, aby potwierdzić swoje wpływy. Ale kto tak naprawdę wygrywa w tej walce? A co ryzykują zwykli ludzie? Zrozummy to. Pozdrowienia, drodzy przyjaciele. Gra wciąż nabiera rozpędu, stając się coraz bardziej ekscytująca. Kto okaże się przebiegły? Kto podejmie decyzję i zamatuje? Tym razem w centrum uwagi jest Litwa, która wydaje się decydować o roli małego, ale bardzo agresywnego psa szczekającego na Gazprom. Zaostrza warunki tranzytu gazu, a Gazprom z kolei jest gotów odpowiedzieć na coś znacznie poważniejszego niż zwykłe wyłączenie gazu. Projekt Nord Stream dwa, od dawna symbolizujący kontrowersje, teraz przekształca się w prawdziwą energetyczną bombę zegarową. Pytanie brzmi, kto pierwszy zdecyduje się przeciąć ten przewód i podważyć mechanizm. Chodzi tu nie tylko o dostawy gazu do Kaliningradu, ale także o globalne konsekwencje dla całej Europy. Obwód kaliningradzki, otoczony przez kraje U E, jest całkowicie zależny od dostaw gazu przez Litwę. I tak Litwa, jako drugi plan w hicie, postanawia wykorzystać tę zależność jako dźwignię nacisku. Odpowiedź Gazpromu nie trwa długo, z rękawa wyciągane są większe atuty. To nie będzie tylko starcie, ale prawdziwa walka, w której stawka wzrośnie do granic możliwości. Będzie ciekawie, nie zwlekajmy, zaczynamy. Wydaje się, że to, co się dzieje, przypomina scenariusz do nowego sezonu Game of Thrones, w którym w centrum akcji nie są smoki, ale gazociągi. Ma też swoich królów korporacje energetyczne i kraje walczące o władzę i kontrolę nad dostawami gazu do Europy. Intrygi, walka o dominację, nieoczekiwane ruchy, wszystko to wypełnia atmosferę, a stawki rosną jak ceny benzyny. Jak zakończy się ten odcinek? Zwycięstwo jednej strony czy remis? Aby to zrozumieć, warto spojrzeć trochę w przeszłość. Obwód kaliningradzki zawsze był strategicznie ważnym regionem dla Rosji. Jej położenie geograficzne czyni ją wrażliwą, ale jednocześnie cennym zasobem, który można wykorzystać do wywierania presji. Litwa od dawna postrzega tranzyt gazowy jako narzędzie demonstracji swojej siły. Ich przesłanie jest jasne: chcesz gazu? Najpierw udowodnij, że na to zasługujesz. Twarde środki, ale takie realia. Od dwóch tysięcy lat dwudziestych Litwa coraz mocniej kontroluje tranzyt gazu, oficjalnie motywując to ochroną rynku. Jednak wszyscy zdają sobie sprawę, że kryje się za tym gra na nerwach. Kaliningrad okazał się pionkiem na szachownicy, manipulowanym przez większych graczy, Rosję i U E Z, których każdy stara się wykorzystać region jako dźwignię nacisku, czyniąc go zakładnikiem własnych strategicznych interesów. Mieszkańcy obwodu kaliningradzkiego już zastanawiają się, czy jutro w ich domach będzie ciepło, czy też Litwa znajdzie kolejny powód do zamknięcia zaworu.
W powietrzu czuje się napięcie, jakby sytuacja wpadała w polityczną łajdactwo. Rosja oczywiście nie została pominięta. Gazprom wskrzesił projekt, który został odłożony na samym początku. Połączenie Kaliningradu z północnym strumieniem. Drugi projekt ten był omawiany kilka lat temu, ale został zamrożony z powodów politycznych i ekonomicznych. Teraz nadeszła jego najlepsza godzina. Projekt odgałęzienia na dwieście kilometrów może być rozwiązaniem dla zaopatrzenia w gaz regionu i jednocześnie wzmocnić pozycję Rosji w tej grze gazowej. Litwa prawdopodobnie nie spodziewała się, że jej próby przyciśnięcia Gazprom do ściany doprowadzą do takiej skali reakcji. Jeśli myślała, że może łatwo manipulować sytuacją, to wyraźnie nie doceniała siły odwetu. Gazprom odpowiada tak, jakby chodziło o finał Mistrzostw Świata w szachach. Konflikt ten od dawna wykracza poza kwestię rur i gazu, chodzi o wpływ, władzę, kto będzie dyktował warunki. Europa znajduje się w centrum nowej wojny gazowej, w której każda ze stron stara się nie tylko wygrać, ale także pokazać, kto rządzi. I bądźmy szczerzy, w tej grze zasady pisze ktoś, kto ma więcej gazu. Jest jednak druga strona medalu. Europa stoi w obliczu rosnących cen energii, a Rosja odczuwa dodatkową presję. Ale wygląda na to, że jest ustawiona na ostatni metr sześcienny gazu. Litwa, aktywnie machając flagą nieustępliwości, ryzykuje, że znajdzie się w roli tej postaci, która głośno krzyczała, a następnie otrzymała powrót jak bumerang. Konflikt ten prawdopodobnie nie zakończy się triumfem dla jednej ze stron, ale przerodzi się w wspólny ból głowy dla wszystkich, kryzys spowodowany rosnącymi cenami energii, co zwiększy presję na gospodarki. Rosja ryzykuje utratę zaufania swoich partnerów, co wpłynie na długoterminowe kontrakty, a Litwa, próbując manewrować między dużymi graczami, może pozostać z nosem, nie osiągając swoich celów i powodując wewnętrzną niestabilność. W końcu czasami szachy kończą się nie matą, ale remisem lub, jak mówią w świecie energii, wyłączeniem wszystkich żarówek. W końcu ktoś znajdzie się w ciemności. Niecały dzień później Wilno zaprotestowało nad budową gazociągu, twierdząc, że nie zapytano go o zgodę. Komisja Europejska, jako sumienny obrońca europejskich interesów, również włączyła się w proces i wszczęła śledztwo antymonopolowe przeciwko Gazpromowi. Główne działania obejmują zbieranie dowodów manipulacji dostawami gazu, analizę cen i jej wpływ na wzrost cen w Europie. Komisja Europejska konsultuje się również z kluczowymi krajami U E w celu wypracowania jednolitego podejścia do nacisku na Gazprom. Formalnie firma jest oskarżana o manipulację dostawami gazu, które rzekomo doprowadziły do gwałtownego wzrostu cen, a także grożą grzywnami do dziesięciu procent obrotów firmy. Ale wielu zastanawia się, kto wierzy w te ekonomiczne powody, ponieważ za tym wszystkim kryje się czysta polityka.
Dla obwodu kaliningradzkiego nowy gazociąg nie jest kaprysem, ale kwestią przetrwania. Budowa połączenia z Nord Stream dwa pozwoli regionowi zmniejszyć zależność od tranzytu przez Litwę i zapewni bezpieczną przyszłość. Tymczasem w samej Europie nerwy są napięte do granic możliwości. Kraje U E borykają się z rosnącymi cenami energii, wewnętrznymi protestami i niestabilnością gospodarczą. Kraje europejskie są rozdarte między chęcią wzmocnienia sankcji a potrzebą zachowania dobrobytu. Unia Europejska balansuje między wewnętrznymi podziałami a presją zewnętrzną. Ci, którzy są gotowi działać szybko i ostro, zyskują przewagę, ponieważ czas gra po stronie zdecydowanych. Historia gazu już dawno przestała być tylko kwestią ekonomiczną, jest już symbolem globalnej konfrontacji. Rosja wykorzystuje swoje zasoby energetyczne jako narzędzie presji geopolitycznej, a U E poprzez sankcje odwetowe i środki antymonopolowe próbuje zareagować na tę presję. Konflikt ten odzwierciedla głębszą konfrontację między dwoma systemami wartości, zachowaniem suwerenności i zbiorowym bezpieczeństwem. Każda ze stron stara się przejąć inicjatywę i potwierdzić swój wpływ. Rosja ze swojej strony nie jest gotowa ustąpić ani milimetra. Gazociąg to nie tylko rura do gazu, to demonstracja siły, strategia i przetrwanie Kaliningradu. Dla Unii Europejskiej walka o utrzymanie kontroli nad rynkiem energii i utrzymanie jedności wśród swoich członków. Ale czy są skłonni zapłacić tak wysoką cenę? W centrum tego konfliktu jest walka o prawo do dyktowania warunków gry. Rosja kontra Unia Europejska. Kaliningrad znalazł się w samym środku tej walki, stając się zakładnikiem geopolityki. Czy może pozostać pionkiem lub przekształcić się w dużą figurę? Wszystko zależy od tego, jak Rosja zareaguje na ograniczenia, które wprowadza Litwa. Wilno, ukrywając się za przestrzeganiem przepisów Komisji Europejskiej, ogranicza tranzyt gazu do regionu, jednocześnie inicjując nowe dochodzenia antymonopolowe przeciwko Gazpromowi, próbując zmniejszyć jego wpływ na europejski rynek energii. Po jednej stronie pola Rosja jest gotowa wykorzystać wszystkie dostępne narzędzia do ochrony swoich interesów, presję gospodarczą poprzez ceny gazu, strategiczną budowę gazociągów omijających U E, a także wysiłki dyplomatyczne w międzynarodowych miejscach, takich jak O N Z. Gazociąg do Kaliningradu to nie tylko projekt, to narzędzie walki geopolitycznej, symbol suwerenności i bezpieczeństwa regionu. Po drugiej stronie jest Unia Europejska, która dosłownie pęka od sprzeczności. Niektóre kraje domagają się zaostrzenia sankcji wobec Rosji. Inne opowiadają się za dialogiem. Dodaj do tego kontrowersje dotyczące polityki klimatycznej, alokacji obciążeń finansowych i współzależności energetycznej, a jasne jest, że U E jest teraz dosłownie na krawędzi podziału.
Oczywiście nie widać jeszcze zwycięzcy w tej partii. Rosja umacnia swoją pozycję i pokazuje, że jest w stanie bronić swoich regionów. Z kolei Unia Europejska jest zmuszona walczyć nie tylko z presją zewnętrzną, ale także z problemami wewnętrznymi. Pytanie brzmi, czy któryś z graczy jest gotów pójść na kompromis, czy też ta wojna energetyczna będzie trwała do całkowitego wyczerpania obu stron. Jedno jest pewne, Kaliningrad, początkowo postrzegany jako odległy region, stał się teraz głównym symbolem walki geopolitycznej, której skutki są odczuwalne nie tylko w Europie, ale także daleko poza jej granicami. Kaliningrad stał się areną, na której decyduje nie tylko los regionu, ale także równowaga sił w Europie. Rosja stara się udowodnić swoją zdolność do obrony swoich terytoriów i pokonywania wszelkich przeszkód, podczas gdy Unia Europejska stara się wykazać, że jest w stanie zachować niezależność energetyczną, zwiększając presję na przeciwnika. Kluczowa intryga w tej konfrontacji pozostaje otwarta, kto straci więcej? Pytanie, co okaże się ważniejsze, również pozostaje niejasne. Wydarzenia rozwijają się szybko. Rosja, w obliczu ograniczeń Litwy i Komisji Europejskiej, obejmuje wszystkie dostępne zasoby. Gazprom przyspiesza budowę nowego połączenia Kaliningradu z Północnym Potokiem dwa. Na placach budowy gotuje się praca przez całą dobę i po raz pierwszy od lat projekt przechodzi od dyskusji teoretycznych do rzeczywistej realizacji. Unia Europejska nie pozostaje jednak na uboczu. Presja na Gazprom nasila się dzięki dodatkowym śledztwom, a kraje U E domagają się zaostrzenia sankcji. W rezultacie nowe sankcje stają się normą, ale ich skutki odczuwają nie tylko Rosja, ale także sami europejscy konsumenci. Ceny energii nadal rosną, co nasila kryzys w sektorach takich jak metalurgia i produkcja chemiczna, które zależą od stabilnych dostaw energii. Obywatele również odczuwają to na sobie, zwłaszcza w krajach takich jak Niemcy i Polska, gdzie taryfy energetyczne osiągnęły rekordowe poziomy. W obliczu konfrontacji z Kaliningradem, który stał się czymś w rodzaju placówki, władze regionalne próbują zmniejszyć zależność, opracowując plany autonomicznego zaopatrzenia w energię elektryczną i budowę rezerwowych magazynów. Analitycy wskazują jednak, że konflikt już dawno przerósł płaszczyznę energetyczną. Oświadczenia polityczne stają się coraz ostrzejsze. Niektórzy przywódcy wzywają do zaostrzenia sankcji wobec Rosji, w tym całkowitego zaprzestania dostaw energii, podczas gdy inni opowiadają się za dialogiem i próbami uniknięcia kryzysu energetycznego w U E. To wzmacnia podział w Unii Europejskiej w sprawie podejścia do współpracy z Rosją. Niektóre kraje domagają się dialogu, inne całkowitego zaprzestania współpracy.
Napięcie wpływa nie tylko na stosunki międzynarodowe, ale także w samej Unii Europejskiej. Napięcie osiągnęło szczyt. Gazprom kontynuuje walkę, borykając się nie tylko z trudnościami naturalnymi i technicznymi, ale także z barierami politycznymi. Każda z tych przeszkód może zagrozić całemu projektowi. Konflikt wokół Kaliningradu naprawdę stał się nie tylko kwestią energetyczną, ale także symbolem znacznie głębszej i bardziej złożonej walki geopolitycznej. Kryzys ten dotknął wszystkie aspekty stosunków międzynarodowych, od skutków gospodarczych i sankcji po politykę wewnętrzną krajów Unii Europejskiej. I choć na powierzchni wydaje się, że jest to walka o zasoby energii, w rzeczywistości kryje się pod nią ważniejsza kwestia – konfrontacja o wpływy, dominację w dziedzinie bezpieczeństwa energetycznego i przyszłość globalnej mapy politycznej. Unia Europejska znalazła się w bardzo trudnej sytuacji. Z jednej strony istnieje presja na kraje członkowskie U E z powodu rosnących cen energii i protestów obywateli niezadowolonych z wysokich taryf. W szczególności w krajach takich jak Niemcy i Włochy, gdzie skutki gospodarcze kryzysu są szczególnie odczuwalne, ludzie domagają się obniżenia cen i ustabilizowania sytuacji. W samej U E widać wyraźny podział. Kraje Europy Wschodniej, takie jak Polska i państwa bałtyckie, zdecydowanie domagają się zaostrzenia sankcji wobec Rosji, a kraje Europy Południowej, takie jak Francja i Włochy, szukają sposobów na dyplomatyczne rozwiązanie konfliktu w obawie przed dalszymi stratami gospodarczymi. Ten podział między krajami U E znacznie komplikuje przyjęcie jednolitego stanowiska w sprawie presji na Rosję. Z jednej strony dalsze nasilanie się sankcji może doprowadzić do jeszcze większego kryzysu gospodarczego w U E, z drugiej ustępstwa Rosji mogą być postrzegane jako słabość i podważenie jedności Unii Europejskiej. Kraje stojące na stanowisku porozumienia dyplomatycznego rozumieją, że kompromis jest jedyną drogą do długoterminowego rozwiązania, a twardogłowi uważają, że presja powinna trwać, dopóki Rosja nie zmieni swojego stanowiska. W tym kontekście Kaliningrad stał się nie tylko pionkiem w grze geopolitycznej, ale symbolem tego, jak lokalne problemy energetyczne mogą powodować globalne konsekwencje. Sytuacja wokół Kaliningradu wpłynęła również na interesy samej Rosji. Gazprom, mimo sankcji i nacisków ze strony Unii Europejskiej, nadal aktywnie buduje nowe gazociągi, które pomogą zmniejszyć zależność regionu od tranzytu przez Litwę. Projekt budowy gazociągu z pominięciem Litwy jest nie tylko krokiem gospodarczym, ale także demonstracją siły Rosji, gotowej bronić swoich interesów narodowych. Jest to projekt nie tylko w celu zapewnienia bezpieczeństwa energetycznego Kaliningradu, ale także jako strategiczne zagrożenie dla Unii Europejskiej, zwłaszcza dla krajów zaangażowanych w presję sankcyjną. W takim kontekście Kaliningrad stał się symbolem nie tylko niezależności energetycznej, ale także walki politycznej, w której każda ze stron stara się przejąć inicjatywę.
Niemniej jednak konflikt, który początkowo dotyczył dostaw gazu i zasobów energetycznych, z czasem przekształcił się w bardziej złożony i wielowarstwowy problem, wpływający nie tylko na gospodarkę, ale także na kwestie wpływów geopolitycznych. W tej grze ważne jest nie tylko zapewnienie dostępu do zasobów energetycznych, ale także udowodnienie swojej zdolności do dyktowania warunków gry na arenie międzynarodowej. Jednym z najważniejszych aspektów, który staje się coraz bardziej widoczny, jest wpływ sankcji i presji gospodarczej na wewnętrzną stabilność polityczną zarówno w Rosji, jak i w Unii Europejskiej. W U E rośnie niezadowolenie obywateli z powodu rosnących cen energii i pogarszających się warunków gospodarczych. W krajach takich jak Niemcy i Polska obserwuje się protesty wywołane wysokimi taryfami energetycznymi. W tym czasie rządy U E stoją przed koniecznością zrównoważenia utrzymania sankcji z potrzebą utrzymania wewnętrznej stabilności. Z drugiej strony Rosja nie zamierza ustępować w żadnym aspekcie tej walki. Gazprom i inne rosyjskie firmy nadal rozwijają infrastrukturę, budują alternatywne trasy dostaw gazu, a nawet opracowują projekty mające na celu zwiększenie autonomii energetycznej Kaliningradu, w tym nowe elektrownie i powiększoną sieć odnawialnych źródeł energii. Strategia Rosji polega nie tylko na zapewnieniu bezpieczeństwa energetycznego Kaliningradu, ale także na wykazaniu zdolności do ochrony swoich interesów pod presją zewnętrzną. Jest to próba nie tylko ochrony kraju przed sankcjami, ale także zadeklarowania dominacji na europejskim rynku energii. A teraz chciałbym wyrazić swoją opinię przyjaciół. Materiał ten pokazuje jeden z kluczowych problemów współczesnej geopolityki: niezdolność stron do uznania, że ich zasady i ambicje stoją na chwiejnym fundamencie. Rosja zwiększa presję, ukrywając się za retoryką bezpieczeństwa narodowego, ale bądźmy szczerzy, ta tarcza gazowa to nic innego jak sposób na udowodnienie swojej wagi w warunkach osłabionych wpływów. Z kolei Unia Europejska depcze w miejscu, rozdarta wewnętrznymi sprzecznościami i strachem przed wyborem między załamaniem gospodarczym a zachowaniem twarzy. Jeśli strony będą nadal przeciągać linę, jedyne, co osiągną, to całkowite wyczerpanie zasobów. Moim skromnym zdaniem Rosja ma oczywiście więcej zasobów. Ale to, co najbardziej irytuje, to hipokryzja Europy. Unia Europejska, krytykując agresywną politykę Moskwy, sama rozpada się na kawałki, niezdolna do wypracowania jakiejkolwiek skutecznej strategii. Zamiast rzeczywistych rozwiązań widzimy jedynie demonstrację siły i politykę ultimatum, które do niczego nie doprowadzą. Jak myślisz, w jaki sposób ten konflikt może się zakończyć? Jakie podejście, twoim zdaniem, mogłoby doprowadzić do długoterminowego rozwiązania, które zadowoli obie strony? Napisz swoją opinię do znajomych, a ja chcę podziękować za uwagę. Życzę dobrego zdrowia i sukcesów, do zobaczenia.